Witajcie, dawno nie nagrywałam, ale bardzo źle się czuję. Bardzo ciężko się rozchorowałam dodatkowo, a także przez pewien czas nawet nie mogłam zupełnie mówić. Nazbierało się trochę materiałów, o których chciałabym powiedzieć, trochę tematów. Dzisiaj chciałabym, abyśmy się zastanowili nad tym, komu tak naprawdę służy RODO. RODO, czyli Rozporządzenie o ochronie danych osobowych, po angielsku G P D, G D P R, czyli General Data Protection Regulation. W zamyśle miało bowiem służyć ochronie jednostki przed nadużyciami władzy, korporacji, no i nieuczciwych praktyk gospodarczych, a nie izolacji ludzi samych od siebie, jak to ma miejsce w istocie. A więc zasadniczo ochrona naszych danych osobowych miała zlikwidować między innymi handel naszymi danymi osobowymi. Także było to bardzo piękne zało- założenie i właściwie powinno, gdyby było istotnie realizowane, służyć no, temu, aby nie można nas było nękać tym, czym i tak jesteśmy nękani obecnie w formie na przykład nachalnych reklam. Miało to praktycznie służyć temu, aby obywatel miał kontrolę nad własnymi danymi. Miało to ograniczyć handel informacjami i manipulację reklamową, którą teraz na siłę nam się wpycha, a w zamyśle miało wzmacniać wolność, bezpieczeństwo, a nie ograniczać go. I zwracam się do osób starszej daty, które pamiętają początki internetu na początku lat dwutysięcznych, kiedy to internet oznaczał otworzenie świata, otworzenie na kontakty. Każdy zasadniczo mógł znaleźć dowolny kontakt, adres mailowy, a nawet numer telefonu. W związku z tym ludzie mogli się ze sobą komunikować, można było skontaktować się z, bardzo łatwo z ludźmi po drugiej stronie globu, ze znanymi autorami czy artystami. Bardzo ułatwiało to kontakt, jednocześnie pozwalało kontaktować się ludziom o podobnych zainteresowaniach i realizującym na przykład podobne projekty artystyczne.
Pamiętam, jak sama byłam zdumiona na przykład głosami z drugiego końca świata, z antypodów, kiedy dowiadywałam się, że ludzie robią rzeczy bardzo podobne do tego, co ja staram się realizować. I, i było mi bardzo miło, bo y, nikt nie mówił, kto ma prawo do takiego interpretowania sztuki. Wprost przeciwnie, myśmy się dzielili informacjami, staraliśmy się sobie pomóc wzajemnie. Internet był przestrzenią zaufania i współpracy. Także bardzo to też ułatwiało kontakty z politykami czy z dziennikarzami. Komunikacja była prosta, a przestrzeń publiczna naprawdę była wspólna. Natomiast dzisiaj dochodzimy do sytuacji niemalże nierzeczywistej, a mianowicie z sieci znikają nawet służbowe adresy czy prywatne maile poselskie. Także teraz na przykład nie możecie już napisać maila do posła, na którego głosowaliście, bo po prostu nie ma takiej możliwości. Znikły także numery telefonów, także właściwie jeśli masz sprawę, to każą ci wysyłać maila, a bardzo często zdarza się, że takie maile po prostu trafiają do, do spamu, nikt ich nie, albo nikt ich nie sprawdza. Także w tej chwili praktycznie, żeby się skontaktować z kimś, kto powinien człowieka reprezentować we władzach, mamy coraz mniej możliwości. Instytucje zasłaniają się RODO, aby uniknąć kontaktu i odpowiedzialności. Na przykład bardzo trudno jest pociągnąć do odpowiedzialności urzędnika za źle wykonaną pracę, ponieważ wszyscy zasłaniają się RODO. A formularze, które w tej chwili zastąpiły rozmowę bezpośrednią, która była podstawą, a biurokracja zastąpiła zaufanie. Czyli owa ochrona prywatności stała się pretekstem dla instytucji i dla osób zaufania publicznego do zamykania się przed ludźmi. I powiem wam, że kiedy zaczynałam pracę w gazecie, to byli redaktorzy dyżurni. Przez całą dobę praktycznie do redakcji można było zadzwonić, można było powiedzieć o tym na przykład, czego się było świadkiem, ewentualnie o jakiejś patologicznej sytuacji, którą można było zgłosić. I ten kontakt był. W tej chwili No, nie ma nawet maila, na który można by napisać tak, żeby mieć pewność, że zostanie on odebrany. I jest to swego rodzaju paradoks systemu. Obywatel jest chroniony przed kontaktem, a nie dzięki kontaktowi. RODO stało się bardzo wygodną tarczą dla instytucji i zamiast chronić słabszych, często po prostu chroni y, tych silniejszych. Tych, którzy i tak są faworyzowani. Także w tej chwili dzięki tym rozwiązaniom słabi mają coraz mniej możliwości, aby dochodzić sprawiedliwości. Bezpieczeństwo danych stało się bardzo wygodnym alibi po prostu dla zwykłego braku odpowiedzialności. No i wiąże się to oczywiście ze skutkami społecznymi. W ten sposób zanika bezpośrednia komunikacja pomiędzy ludźmi i zwiększa się poczucie izolacji i nieufności w stosunku do drugiego człowieka, ale przede wszystkim w stosunku do instytucji. Internet przestał praktycznie być wspólnotą, a stał się siecią takich jakby odgrodzonych enklaw. Algorytmy korporacji przejęły kontrolę nawet nad tym, kto z kim może rozmawiać. I tu mogę Wam powiedzieć o pewnej absurdalnej sytuacji. Otóż, ponieważ no, staram się wrócić do pisania na no, takiego przynajmniej jak przed laty, w tej chwili zależało mi przy zbieraniu materiałów do książki na pewnym kontakcie. Była to osoba, którą znałam, z którą się kontaktowałam, która nie korzysta z mediów społecznościowych i po prostu nie mogłam tego maila znaleźć. Mniej więcej pamiętałam, ale nie byłam pewna, a, a ponieważ no, nie pisze się na adres mniej więcej, w związku z tym przypomniałam sobie, kto może mi pomóc po prostu w kontaktowaniu się z osobą, którą, jak mówiłam, znam. Postanowiłam poszukać na Facebooku i rzeczywiście znalazłam osobę, która mogła pomóc w kontakcie po prostu. No i napisałam wiadomość. No i nie dostałam odpowiedzi, byłam zdziwiona, ponieważ w wiadomości było tylko, że nazywam się Małgorzata Caprari i bardzo proszę o, o pomoc w skontaktowaniu się z panem X, w takiej i takiej sprawie. No więc było to jasne, nie było do, do niczego szkodliwe. Otóż mm, okazało się, że ta wiadomość nie dostała, została dostarczona, gdyż, mm, jak udało się sprawdzić, dlatego że ja i osoba, do której pisałam, nie mamy wspólnych znajomych, a więc nie mamy już prawa się kontaktować. W związku z tym musiałam uruchomić dziesięć kontaktów, aby trafić do tej osoby, która po prostu pomogła mi w ciągu dosłownie kilkunastu minut. Rozumiecie paradoks tego, czego jesteśmy świadkami? Obecnie można powiedzieć, że rzekomo chroniąc dane, utraciliśmy relacje. W imię bezpieczeństwa rzekomego utraciliśmy wolność, a jednocześnie nie zatrzymało to ataku instytucji na obywatela, na przykład przez bardzo nachalne reklamy, które nie są ograniczane żadnymi regulacjami. W tej chwili na przykład, jeśli sięgniecie do jakiegoś popularnego portalu, chociażby kulinarnego, to okaże się, że nie możecie go praktycznie oglądać, gdyż ilość reklam, które jednocześnie się wyświetlają, po prostu nie pozwalają przeczytać tekstu. I, i tu to, co jest właśnie takie istotne, to to, że RODO z idei obywatelskiej przekształciło się w coś, co możemy określić jako narzędzie dystansu. I tu mamy do czynienia z algorytmiczną blokadą kontaktu. Właśnie to, o czym mówiłam, media społecznościowe ograniczają kontakt z osobami poza kręgu znajomych. I, i do, nie, nie dotyczy to tylko jednego messengera. To samo możemy zauważyć także i na LinkedIn, LinkedIn i na, na Xie. Po prostu nie można napisać do osoby, którą się uważa za obcą. Internet z sieci otwartej zamienił się więc w system zamkniętych barierek, takich zamkniętych baniek. Nie możesz już nawiązywać kontaktu z kim, kto mógłby ci pomóc w pracy, książce, w badaniach naukowych, bo nie macie wspólnych znajomych. Bezpieczeństwo zmieniło się po prostu w cyfrową izolację. I co to oznacza naprawdę? Oznacza utratę realnego bezpieczeństwa, ponieważ RODO i przepisy przeniknęły też w sferę bezpieczeństwa publicznego. Zgłaszający zagrożenie ryzykuje, że zostanie ukarany za fałszywe wezwanie. Powiem Wam również o sytuacji z mojego podwórka. Otóż w nocy ktoś chodził po dachu.
Oczywiście mógł to być jakiś wyjątkowo duży i niezgrabny kot, ale było wyraźnie słychać kroki, które wydawały się ludzkimi krokami. Ponieważ jestem sama z psem, ale no, jako osoba niepełnosprawna nie poradzę sobie, więc zadzwoniłam i dowiedziałam się, że albo mam osobę złapać, albo mam ją jakoś przytrzymać, bo w przeciwnym razie, jeśli by przyjechał patrol, to zostałabym ukarana za fałszywe zeznania, wezwania. Tak samo bardzo przykra sytuacja ma w przypadku pilnej pomocy. Otóż wyobraźcie sobie, że obecnie niemalże za przestępstwo uważane jest wezwanie pomocy dawnego pogotowia do wypadku na przykład choroby chronicznej, która się zaostrzyła, tak jak na przykład astma, która może być śmiertelna. Otóż w tej chwili nie ma praktycznie zwykłych lekarzy, ale ratownicy. W związku z tym przyjadą co najwyżej do zawału albo wypadku. Natomiast w przypadku choroby chronicznej to się dowiadujemy, że mamy albo jechać na ostry dyżur, albo czekać do rana. Czy zdajecie sobie sprawę z, absur- z poziomu absurdu, do którego doszliśmy? I w tej chwili właściwie mamy do czynienia z tym, co kiedyś było taką podstawą, prewencją, a mianowicie policja i służby unikają porad, bo to nie jest ich kompetencja. Który człowiek, który słyszy właśnie jak na przykład chodzenie po dachu, coś niebezpiecznego, niepokojącego, zostaje sam z odpowiedzialnością. Zamiast ochrony mamy paraliż reagowania i strach przed działaniem. I właściwie to dalej przekłada się coraz bardziej na cios w kulturę badania i wszelaką twórczość, ponieważ RODO utrudnia kontakty badaczy, dziennikarzy, pisarzy z ludźmi i instytucjami. Biblioteki i archiwa ograniczają też dostęp do materiałów, oczywiście powołując się na ochronę danych. Z przestrzeni publicznej znikają świadectwa, biografie, listy. Kultura traci swoje źródła, człowieka, rozmowę, doświadczenie. Powstaje zatem twórczość oderwana od życia, czysto techniczna, pozbawiona emocji. Także jest to sytuacja, która zaczyna przejmować właściwie kontrolę nad światem, ograniczać nas w każdym stopniu. Także, no cóż, trzeba się nad tym zastanowić i chyba warto byłoby powiedzieć stop.
Stop przeinaczaniu idei albo tworzeniu regulacji biurokracyjnych, które nie służą człowiekowi, a jedynie samej biurokracji, która dzięki temu rośnie coraz większa. Czy zdajecie sobie sprawę, że wprowadzenie RODO wymagało zatrudnienia kolejnej ar- całej armii urzędników, którzy rozpatrują pewne różnice interpretacyjne? W ten sposób, kiedy stajemy się, dochodzi do atomizacji społeczeństwa. Stajemy się coraz bardziej samotni w świecie rzekomo coraz bardziej zaludnionym. I tyle, kochani. Pozdrawiam Was serdecznie.